Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz oczywiście Pucharu Włoch, ćwierćfinał. To jest 11 stycznia 2024 o godzinie 21 na stadionie Juventusu, czyli na Allianz Stadium w Turynie. Pojemność z tego stadionu do 41 507. Transmisja z tego spotkania będzie na Polsat Sport Extra. Będzie Juventus kontra Frosinone. I tak, Fortuna, tutaj ludzie obstawiają, że wygra Juventus 1,39, a STS 1,42. Remis 4,70 w Fortunie, STS 5. W Fortunie 7,20 stawiają na wygraną Frosinone. No i w STS 7,89 tak samo na Frosinone, że wygra. Jeśli chodzi o statystyki, Juventus 4 razy wygrał, raz zremisował. Frosinone 4 razy przegrało i raz wygrało. A takim sobie składem wyjdziemy na to spotkanie. Jak widzicie na obrazku. Milik, Chiesa, Cambiaso, Miretti, Locatelli, Rabiot, Link Junior, Gutti, Rugani, Danilo i na bramce Wojciech Szczęsny. Jeśli chodzi o tą linię tutaj boiskową, że się zrobiła żółta, to ja nie wiem, z czego to się zrobiło, ale coś nie mogę tego zmienić. No i tak po prostu jest. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś problem dla Was, że linia po prostu jest na żółto. No dobra, bez przedłużania przechodzimy do tego spotkania. Oczywiście ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się oczywiście po pierwszej połowie spotkania. A i piłka będzie oczywiście włoska, czyli Serie A. No więc widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Państwa serdecznie z Turynu. Zapraszamy na wspólny wieczór na Allianz Stadium. Kto dziś zwycięży? No zobaczymy, ale jedno wiem na pewno. Czas zapinać pasy i cieszyć się meczem. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy.
I co teraz? Udanie interweniuje bramkarz.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wyglądało na to, że coś z tego będzie, ale obrońca przytomnie interweniował. Świetny odbiór. Sędzia przyznaje Juve rzut wolny. Dobra decyzja. Miretti. Dobra piłka, może być niebezpiecznie. No cóż, z dużej chmury mały deszcz. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Miretti! Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Z rożnego w okolice jedenastki. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Decyduje się na indywidualny rajd. Odbiór piłki w takim miejscu robi się groźnie. Tracą piłkę teraz. Chiesa. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Technicznie teraz na dojście, ale precyzyjnie. Genialna interwencja. Piłka leciała pod poprzeczkę, ale jakoś to broni. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny. Reakcja menedżera mówi wszystko. Panie sędzio, jaka żółta? No panie sędzio.
Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Milik. Miretti. Jest coraz bliżej pola karnego. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Uwaga, będą prowadzić! Chyba nie mogło być innej decyzji. Sędzia odgwizduje rzut karny.
Stoi przed szansą na trafienie na 1-0. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Przy rzucie karnym liczy się intuicja bramkarza, ale też i zwyczajne szczęście. Strzelec ma o wiele więcej możliwości, by wywieść bramkarza w pole, tak jak tym razem.
No to mamy 1-0. Sule. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Nie uląkł się tej presji. Opanował. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje, Tomku, na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Aj, ale brzydki faul. Teraz tylko od sędziego zależy, czy jeszcze sobie dzisiaj pogra. No i po raz drugi trafia do notesu. Sędzia bez wahania wyciąga kartkę, a to oznacza, że nie dogra tego meczu do końca.
Nie rozumiem tego, Tomku. Wie, że każdym faulem może osłabić swoją drużynę, a mimo to tak ryzykuje.
To nie było trudne. Broni bramkarz. Piłka do nikogo. Będziemy mieli wznowienie gry z autu. Rusza flanką, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz. Uwaga, jeśli trafi, będzie remis. Udana teraz obrona tego strzału. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie. Niedobrze. I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Sędzia gwizdże i mamy rzut wolny dla Juventusu.
Mieliśmy zagranie, ale zdecydowanie zbyt łatwo przechwycone. Reinier. Szansa! To chyba wpadnie! Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło, minimalnie źle ułożona stopa.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Akcja przyspiesza, dobry lob. No i przecina tę centrę. Wybija. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Gwizdek kończący pierwszą część spotkania coraz bliżej, a wynik jak dotąd nieznacznie na korzyść starej damy.
Oglądamy zacięte i bardzo wyrównane spotkanie z dobrą postawą defensywy, zwłaszcza tej drużyny, czego odzwierciedleniem jest 0 straconych bramek przy jednej zdobytej. Ona oczywiście może ostatecznie dać zwycięstwo, ale nie uprzedzajmy faktów. W drugiej połowie możemy przecież jeszcze zobaczyć dosłownie każdy scenariusz.
Chiesa. Mija teraz bez kłopotu. Centra Milika. Jest! Proszę Państwa, mamy bramkę! Strzał z główki, ale szczupakiem. No w każdym razie piłka trzepocze w siatce.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
2-0. Gramy dalej. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. I centra. No i nie ma. Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Frosinone na razie przegrywa z Juventusem. Oczywiście na stadionie Juventusu 2-0. No, Juventus tutaj nie daje za wygraną. Frosinone tak samo, ale no czerwona kartka dla Ruganiego. No osłabienie Juventusu, no bo jednego zawodnika niestety mniej. Lachowicz wejdzie sobie za Chiesę i wejdzie sobie Kostić za niego. I wejdzie sobie jeszcze ten za Miretti i wejdzie sobie za Rugani nie może. Ojej, mój błąd. Nieszczęsny. Spróbuję, no nie, nie da się. No to jak nie da się, no to damy go tu za Danilo. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie mecz jest zacięty po jednej i po drugiej stronie. Jest walka. Widzimy się po meczu.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Dobra centra w szesnastkę. Umiejętne teraz zachowanie w obronie. Skuteczne. Dobre wejście. Wygrywa tę piłkę. Teraz Sule. Rejnie! Ale śliczna bramka! Uderzył od razu! Ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. I dokładnie tam, gdzie trzeba, znalazł się on. Bez przyjęcia, z powietrza, przepięknie trafił.
Aktualny wynik to 2-1. Filip Kostić. Juventus w ataku. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Ładne zagranie górą.
Doskonale w destrukcji, a było naprawdę groźnie. Vlahović! Gol! Kolejna bramka! Ta przewaga zaczyna niebezpiecznie rosnąć.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Na tablicy wyników 3-1. Matias Soulé. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Jest! Piłka w siatce! Przepiękna bramka! Chcę to zobaczyć na powtórce! Jak on to wszystko zrobił! Z pozorną nonszalancją, ale tylko pozorną. On od początku do końca był skoncentrowany, wiedział, co chce zrobić.
Ależ pogubiła się przy tym golu obrona. Wrzutka była niczego sobie, ale przy odpowiednim ustawieniu defensywy mogło skończyć się to inaczej. Menedżer niezadowolony i trudno się dziwić. Jego zespół spuścił z tonu i dał dojść do głosu coraz śmielej grającym rywalom.
I akcja teraz w drugą stronę. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Dobrze się to dośrodkowanie zapowiadało, ale żaden z kolegów nie sięgnął piłki. I strata posiadania piłki. Teraz Soulé. Mocno trzyma się na nogach. Czy będzie z tego bramka? Gol! Tak! Odrobili dwubramkową stratę. Rywale chyba za bardzo się rozluźnili, ale to nie umniejsza ich wyczynu. Odrabiają straty w niewiarygodnym stylu, choć w pewnym momencie już chyba nikt w to nie wierzył. Milik. Piłka do Kosticia. Szansa! Czy przełamie impas? I gol! Kto by się tego spodziewał? Proszę Państwa, drużyna gra w osłabieniu, a wychodzi jednak na prowadzenie. Niebywałe!
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Reinier. Mogą wyrównać. Nadal coś z tego może być. Tak, teraz pokazał, co potrafi. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Jest blisko bramki. Co wykombinuje? Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko.
Wyrównanie było tutaj blisko, ale bramkarz stanął na wysokości zadania. Jeśli ten mecz zakończy się ich wygraną, to będzie w dużej mierze jego zasługą.
I zatrzymał to ładnie. Kostić przy piłce. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Przy piłce Sule. Szansa! Będzie remis! Ale był czujny, brawo! Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Na 11 metr z rogu. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. I co teraz? Ma piłkę, ale czy dość miejsca? Gdyby to wpuścił, przegrywaliby już dwiema bramkami. Mecz byłby pewnie rozstrzygnięty.
Kto wie, czy za chwilę nie okaże się, że był to kluczowy moment spotkania.
Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Dobrze się teraz zastawia. Uwaga, to jest setka! I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
Korzyść na rzecz Juve. Uwolnił się spod krycia, okazja! Jest gol! Prowadzą dosłownie kilka minut przed końcem. Drodzy Państwo, okazuje się, że gra w osłabieniu nie znaczy od razu wyrok. Oni pokazali, że nawet w tak trudnych warunkach można walczyć.
Chyba nikt się nie spodziewał takiego obrotu spraw. Wydawało się, że to przeciwna drużyna jest bliższa strzelenia gola, a tymczasem wystarczyła jedna akcja, by te przewidywania wzięły w łeb.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Niewiele czasu zostało, ale może z tej akcji coś wyjdzie. Może wyrównają. Może teraz wyrównać? Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Świetna to była próba. Szkoda, zabrakło trochę precyzji. Jeszcze 3 minuty, tyle arbiter doliczył. Da im teraz remis. Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. Wojna nerwów, szansa na wyrównanie. Wyczuł teraz strzelca bramkarz, broni. Gwizdek oznajmia nam koniec tego spotkania. Zwycięstwo należy do Juventusu.
Naprawdę nie spodziewałem się, że w ostatnich minutach padnie jeszcze bramka, która rozstrzygnie losy spotkania. Piłka to jednak zaskakujący sport.
Duszan Vlahović był dzisiaj w szczytowej formie. Jego gra to poezja. Nie przypominam sobie żadnego słabego fragmentu w jego wykonaniu.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.
No i koniec tego meczu. Juventus ostatecznie pokonuje Frosinone 5-4. No co za mecz, co za emocje. Ile tu bramek wpadło. No walki było tutaj niezmiernie dużo. Juventus tu walczył, Frosinone tak samo. No bramka za bramką. No ostatecznie Juventus wygrywa z Frosinone i zagra oczywiście w półfinale z Lazio Rzym. Więc no to dopiero będzie spotkanie Lazio kontra Juventus. No ciekawie się zapowiada ten Puchar Włoch. Możecie też napisać, jaki wynik obstawiacie w tym spotkaniu dzisiaj. Kto tu wygra? Czy Juventus, czy Frosinone? Jeśli chodzi o oceny, to Arkadiusz Milik dostał dziesiątkę, Vlahović, Dusan Vlahović 8,3, Filip Kostić 8,1, no i Fabio Miretti 7,5 oceny. A jeśli chodzi o statystyki, 10 strzałów Juventus, 22 Frosinone, 90 prób podań Juventus, 116 Frosinone, 73 dokładności podań Juventus, 87 Frosinone, no i 4 przyjęcia piłki Juventus, 6 Frosinone. Jak się Wam podobało oczywiście to spotkanie, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili. No i oczywiście Was zapraszam na półfinał Pucharu Włoch Juventus kontra Lazio. To najpierw zobaczymy, jak się zakończy spotkanie pomiędzy Juventusem a Frosinone na żywo dzisiaj. Więc trzymajcie się i do usłyszenia. No i oczywiście też wpadajcie na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog, Wojtas Psi Kanał, no i Krystianix Games. Na razie wszystkim.